Masz kontuzję? To nie znaczy, że masz leżeć do góry brzuchem. Masz skręconą kostkę, naciągniętą dwójkę, pierwsza myśl, dobra, odpuszczam wszystko. I leżysz. Tylko że to najgorsze, co możesz zrobić, bo nawet z kontuzją możesz trenować mądrze, ale żeby nie stracić formy i wrócić szybciej. Dzisiaj pokażę Ci, co zrobić, gdy jesteś kontuzjowany i jak nie zmarnować tych tygodni. Bo kontuzja równa się przerwa do grania, ale nie od działania. Bo fakt, że nie możesz trenować na 100%, nie oznacza, że masz się zatrzymać. W tym odcinku powiem Ci, co możesz robić, mając kontuzję nogi, dlaczego leżenie i nic nie robienie to strata formy i jak trenować z głową, żeby wrócić silniejszym niż przed urazem. Jeśli przez 2-3 tygodnie kompletnie odpuścisz aktywność, to spadnie Ci siła i moc, pogarsza się kondycja i czucie ciała, układ nerwowy się rozleniwia, a powrót na boisko trwa 2 razy dłużej. Nie chodzi o to, żeby trenować wszystko na siłę, ale żeby trenować to, co możesz. Przykład pierwszy. Kontuzja kostki. Nie możesz biegać? Ok, ale możesz trenować siłowo górę ciała. Klatka, plecy, brzuch, ramiona. Robić tułów w pozycjach siedzących lub leżących. Pracować nad ruchomością biodra, kolana czy barków. Wykonywać ćwiczenia drugiej zdrowej nogi, co działa też na kontuzjowaną przez efekt cross education. No i dodatkowo możesz wykonywać ćwiczenia jednonóż bez obciążenia kostki na mięśnie czworogłowe, dwugłowe czy przywodziciele. Przykład drugi, naciągnięcie dwójki. Nie możesz robić sprintów czy skakać, ale możesz trenować czwórki w izolacji na maszynie, czy przysiad w ograniczonym i bezbólowym zakresie. Wzmacniać łydkę, przywodziciele w pozycjach, które nie aktywują dwójki. Wykonywać ćwiczenia siłowe na górną część ciała, ćwiczyć tu w pozycjach bez napięcia tylnej taśmy, na przykład martwy robak czy podpór na przedramionach. Zamiast myśleć, czego nie mogę, myśl, co mogę. Jak planować trening przy kontuzji? Po pierwsze, zidentyfikuj, czego nie możesz robić. Unikasz bólu, zakresu ruchu, który sprawia dyskomfort, przeciążeń i dynamiki. 2. Zaplanuj to, co możesz. Siła, tułów, górna część ciała, oddech czy też mobilność. 3. Wybieraj pozycje odciążające, siedząca czy leżąca, stabilne i przede wszystkim bezpieczne. 4. Zawsze działaj we współpracy z fizjo lub trenerem. Nie wymyślaj nic na własną rękę, bo nie jesteś w tym aspekcie specjalistą. Podsumowując, masz kontuzję? Nie panikuj, ale też nie leż i nie licz, że wszystko zrobi się samo. Masz nogę w gipsie? Trenuj górę. Masz problem z dwójką? Wzmacniaj resztę. Im więcej zrobisz teraz, tym mniej będziesz musiał nadrabiać później. Zostaw suba, jeśli chcesz więcej konkretów.